Dzień dobry Państwu, witam na kolejnym live Fotoformy. Jak zwykle co wtorek, godzina 19, nawet w święto. Pomyślałem, że jednak warto kontynuować naszą świecką tradycję od 2 lat live'ów Fotoformy. Mam nadzieję, że jesteście, że wróciliście już z majówki, jutro pewnie do pracy. Moim gościem dzisiaj Jacek Bonecki, no, człowiek, który idealnie pasuje jakby do klimatu majówki, bo majówka to podróże, odkrywanie świata, a to jest po prostu idealny przykład człowieka, który swoje życie no, poświęcił jakby podróżom i fotografowaniu tego, co piękne. Fotograf, filmowiec, operator filmowy, producent telewizyjny, dziennikarz. No, człowiek, który robił wszystko i to jest w ogóle fascynujące i mam nadzieję, że nam o tym dzisiaj opowie. Witaj, Jacek.
Witam, dzień dobry wszystkim. Ja jeszcze na majówce, w środku lasu, w trakcie pleneru fotograficznego.
W trakcie fotografowania, tak. No cóż, ja tylko mogę zazdrościć, bo ja jestem w piwnicy na Starym Mieście w Warszawie. Jest niby fajnie, ale kocham las i chętnie bym się z tobą zamienił, albo dołączył bardziej nawet, <laughs> bo myślę, że fotografowanie z tobą jest na pewno <clears throat> świetną zabawą. Powiedz mi, ja tak może zacznę od początku, jak zwykle, bo widzisz, live'y Fotoformy mają już taką swoją tradycję, że pierwsze pytanie jest takie na rozgrzewkę, chociaż zima już minęła, nie trzeba się rozgrzewać, ale pytanie pozostało. I pierwsze pytanie to jest właśnie, jak się zaczęła twoja przygoda z fotografią i jaki miałeś aparat, Pierwszy, ja wiem, że to były czasy analogowe, czyli w sumie takiej prawdziwej fotografii, która była trudna.
Bardzo, bardzo
I trzeba było troszkę w tej łazience posiedzieć, żeby wywołać swoje zdjęcia. Jak to było u ciebie?
No u mnie to stare czasy, bo to początek lat 80. i aparat, no jak wszyscy komuniści wtedy zaczynali swoją młodość zaraz po Komunii Świętej od aparatu AMI 6 i tak samo ja zacząłem, dostałem takowy aparat na komunię. Kosmiczny aparat, za kosmiczny dla mnie. Zrobiłem jedną rolkę, potem obraziłem się na ten skomplikowany proces robienia wszystkiego po ciemku. No i później jakoś tak, jak już okrzepłem, to chwyciłem za troszeczkę lepszy, bardziej skomplikowany aparat Zorka 4. No i zrobiłem kilka zdjęć na początek i tak mnie wciągnęło. Potem był klub fotograficzny. Zresztą wtedy to wszyscy fotografowali i to był jakiś pomysł na życie, żeby nie zwariować. Tak między nami mówiąc, nie było konsoli do gier, internetu, komputerów, więc można było grać w piłkę, uprawiać sport i przy okazji fotografować i w zasadzie nic lepszego do roboty nie było wtedy, a może to były nawet fajniejsze czasy niż teraz.
Wiesz co, Jacku, chwileczkę, bo mamy pewien problem. Chyba będziemy musieli
Wyciąć.
coś zatrzymać. Poczekaj.